Cześć, witajcie na kanale YouTube Dobrerowery.pl. Ja nazywam się Jan Piątkiewicz, zapraszam Was na kolejny filmik. Dzisiaj poradnik, który obiecywałem, poradnik, który dotyczy tematu, który ostatnio jest bardzo, bardzo popularny i bardzo aktualny, patrząc po premierach nowych rowerów. Porozmawiamy sobie dzisiaj o trailowych sztywniakach, czyli trailowych hardtailach, czyli rowerach, które bardzo często są traktowane jako namiastka pierwszego roweru z pełnym zawieszeniem. Jakie są ich plusy, jakie są minusy, czy naprawdę warto je traktować jako namiastkę fulla, czy może lepiej po prostu omijać je szerokim łukiem i od razu celować w rower z pełnym zawieszeniem. Postaram się Wam to wszystko dzisiaj wytłumaczyć. Tak naprawdę o zjawisku współczesnych trailowych sztywniaków możemy rozmawiać dopiero od kilku sezonów, bo dopiero tak naprawdę od niedługiego czasu te rowery zrobiły się modne, a poza wszystkim pojawiły się pewne możliwości techniczne, które pozwalają projektantom projektować i generalnie produkować rowery o takich, a nie innych możliwościach, które znacząco odbiegają od tego, co jeszcze parę lat temu potrafiły nawet te najlepsze rowery do cross country. Rowery zrobiły się znacznie bardziej radykalne, czyli nie licząc nawet tych wszystkich dodatków technicznych, jak nowe napędy, regulowane sztyce czy opony w standardzie plus, to producenci zaczęli też robić znacznie bardziej radykalną geometrię. Te kąty główki rzędu 66-67 stopni sprawiają, że sztywniaki znacząco lepiej niż kiedyś zjeżdżają. One są bardziej stabilne przy większych prędkościach, nie boją się stromizn, tak naprawdę swoją geometrią nawiązują prawie że do tego, co znaliśmy jeszcze kilka, kilkanaście lat temu z rowerów zjazdowych. Jaki jest największy plus tego typu rowerów? Oczywiście niższa cena zakupu. To są rowery, które dają pewną zjazdową namiastkę rowerów z pełnym zawieszeniem przy znacznie niższej cenie zakupu. Cena oczywiście bierze się z faktu braku obecności w tych rowerach pewnych rozwiązań. Przede wszystkim tylnego zawieszenia, które wraz z tylnym amortyzatorem oczywiście podnosi nam cenę. Oprócz tego, że taki rower będzie znacznie tańszy niż typowy rower full suspension, będzie też prostszy i tańszy w eksploatacji i w serwisie. Brak tylnego zawieszenia to też brak tylnego amortyzatora, to brak łożysk i brak wszystkich tych elementów, które trzeba by serwisować, które mogłyby nam koszty w jakiś sposób generować. Tego typu rowery też najczęściej są bardzo uniwersalne, czyli na rynku jest wiele modeli, które naprawdę pozwolą na to, aby można było z jednej strony na nich poszaleć po single trackach i wybrać się w którąś z coraz popularniejszych górskich miejscówek, a z drugiej strony po założeniu lekkich opon na takim rowerze można nawet wystartować w maratonie. Oczywiście może nie będziemy liczyć się w walce o czołowe miejsca, ale bez większego stresu i bez zawału możemy taki maraton ukończyć, co w przypadku typowych trailowych fulli czy rowerów enduro jeszcze parę lat temu było raczej niemożliwe. Niestety rowery te oczywiście mają też wady. Największą wadą tego typu rowerów jest to, że nigdy, jakby się nie starały, jakby nie były doskonałe, to nie będą dawały tych możliwości, co rowery z pełnym zawieszeniem.
Nawet te modele, które mają już opony w standardzie plus, czyli pozwalają nam na jazdę z bardzo niskim ciśnieniem, nawet poniżej jednej atmosfery, nigdy nie zastąpią tego, co daje nam pełne zawieszenie. Taka opona, nawet jak jest miękka i pochłania bardzo dużo wibracji, to niestety nie ma takich właściwości jak tłumienie odbicia, w związku z czym taki rower na dziurach, nawet jeżeli będzie prowadził się w sposób bardziej aksamitny i delikatny, to będzie na przykład na tych dziurach podskakiwał, więc to nigdy nie będzie ten poziom trakcji, który znamy z rowerów z pełnym zawieszeniem. To oczywiście znacząco wpływa na użyteczność takich rowerów i o ile idealnie one się nadają na takie trasy jak na przykład single track pod Smrekiem, na wszystkie gładkie single i gładkie miejscówki tego typu, do takiej jazdy po naprawdę trudnych trasach, gdzie jest dużo kamieni, dużo korzeni, niestety nadają się gorzej i zwłaszcza jeżeli chcielibyśmy jeździć na pedałach platformowych, to bardzo mocno odczujemy fakt, że ten rower po prostu jest mocno nerwowy. Trakcja nigdy nie będzie tak dobra jak w rowerach z pełnym zawieszeniem, aczkolwiek jeżeli faktycznie jeździmy po trasach gładkich, to rowery trailowe, sztywniaki właśnie z oponami plus pozwalają na znacząco większy poziom przyczepności niż te tradycyjne ze zwykłymi kołami 29 czy 27,5 cala. Na jakie cechy więc warto zwrócić uwagę, szukając trailowego sztywniaka? Przede wszystkim szukajmy roweru, który daje nam możliwość zmiany kół z 27,5 plus na 29 albo odwrotnie, bo z pewnością pozwoli to nam zwiększyć funkcjonalność roweru, czyli w zasadzie w tej samej cenie możemy dostać rower, który pozwala na montaż dwóch różnych rodzajów kół, a dzięki temu pozwala na to, aby w zależności od potrzeby być albo zabawką na szlak, albo takim prawie że pełnoprawnym rowerem maratonowym. Szukajmy roweru, który ma możliwość montażu regulowanej sztycy, czyli ma prowadzenie wewnętrzne od przewodów, bo również pozwala to znacząco zwiększyć funkcjonalność takiego roweru. Jeśli jednak rower by takiego prowadzenia do przewodów nie miał, też nie ma się co martwić, bo dalej dostępne są sztyce, gdzie regulacja odbywa się poprzez nie manetkę, a przycisk pod siodełkiem. Patent dla wielu wydawałoby się przestarzały, a moim zdaniem całkiem fajny, bo tak naprawdę przecież regulować wysokość sztycy potrzebujemy głównie na odcinkach w miarę prostych czy płaskich, więc tak naprawdę bez możliwości robienia tego z manetki również da się przeżyć, da się obyć. Mimo wszystko na początek wydaje mi się, że warto szukać rowerów z napędami 2x10 albo 2x11, bo pozwalają na znacznie większą funkcjonalność. Jeżeli taki napęd już jest w rowerze skonfigurowany, to zwróćmy uwagę na to, aby oczywiście był wyposażony w przerzutkę, która ma albo włączane sprzęgło, jak w przypadku systemu Shadow Plus w Shimano, albo to wbudowane sprzęgło, które pojawia się w napędach dedykowanych do układu 1x11, czyli SRAM NX, GX i wszystko to, co wyżej. Pozwoli nam to znacząco ustabilizować pracę łańcucha, co zwłaszcza w rowerze bez tylnego zawieszenia ma duże znaczenie, bo ten łańcuch będzie poddawany dużej ilości wibracji, uderzeń. Jeżeli będzie dobrze napinany, to nie będziemy mieli żadnego problemu ze spadaniem tego łańcucha. Warto również zwrócić uwagę na to, aby rower miał obowiązkowo sztywną oś przedniego koła, bo zapewniam Was, że znacząco poprawia to precyzję prowadzenia i pewność jazdy na takim rowerze. A jeżeli taka możliwość będzie, warto, żeby ten rower również miał sztywną oś koła tylnego. Dokładnie z tych samych przyczyn. Rower będzie prowadził się dużo pewniej, będzie dużo stabilniejszy, I zdecydowanie poprawi nam to komfort jazdy na trudnych trasach, w trudnym terenie, bo rower będzie po prostu bardziej przewidywalny. Myślmy też o tym, aby szukać takich rowerów, które mają ramę o możliwie dużym przekroku, żebyśmy mogli sobie kupić rower o nowoczesnej geometrii jak najdłuższy, bo w przypadku tego typu rowerów, których generalnie pozycja do jazdy jest taka, że obciążamy przednie koło, jeżeli ten rower będzie miał odpowiednio długą ramę, to ten środek ciężkości na ramie znajdzie się nam w optymalnym miejscu, czyli generalnie taki rower po prostu w rozmiarze dłuższym prowadzi się nam lepiej. Jeżeli geometria roweru jest tak rozwiązana, że możemy szukać roweru, który będzie długi, ale dalej będzie niski, czyli nie będzie problemu z doborem rozmiaru na wysokość, to uda nam się w prosty sposób skonfigurować sobie rower, który będzie dla nas dużo bardziej wygodniejszy i bardziej efektywny, jeżeli chodzi o prowadzenie. Czy w takim razie w ogóle warto zawracać sobie głowę takimi rowerami jak trailowe sztywniaki? Oczywiście wszystko zależy od tego, czego naprawdę szukamy. Jeżeli mamy już bardzo wysoki poziom umiejętności i szukamy roweru do najcięższych zastosowań, czy chcielibyśmy po prostu rower enduro, który pozwoli nam na jazdę po bardzo trudnych, górskich, technicznych trasach, to mimo wszystko wydaje mi się, że lepiej nieco doskładać albo nawet kupić używany rower z pełnym zawieszeniem, bo pozwoli nam na zdecydowanie więcej w terenie. Niemniej jednak, jeżeli mamy ograniczony budżet, to warto zwrócić uwagę na to, że przez fakt, iż te nowe trailowe sztywniaki mają dużo bardziej radykalną geometrię, może się okazać, że taki właśnie hardtail w wersji nowoczesnej z tą swoją agresywną geometrią może paradoksalnie w terenie jeździć lepiej niż taki stary full, który co prawda ma zawieszenie, ale ma za to kwadratową geometrię, ma generalnie właściwości, które wcale nie sprawiają, że będzie w tym terenie jeździł lepiej niż nowoczesny rower bez tylnego zawieszenia. Warto również, jeżeli taki rower kupujemy, szukać takiego modelu, który daje nam największe możliwości, jeżeli chodzi o adaptację i uniwersalność. Czyli najlepiej niech ma on możliwość zmiany kół z 27,5 plus na 29 cali. W takiej sytuacji nie ma się co bać tego, że to jest nowy standard kół, bo przecież i tak kupujemy nowy rower, w związku z czym nie musimy się martwić tym, że nie będą nam pasowały nasze stare koła do takiego roweru. Kupujemy cały rower na nowych piastach, teraz praktycznie wszystkie nowe piasty już wychodzą w standardzie Boost, w związku z czym w razie potrzeby możemy do takiego roweru dokupić koła na przykład 29 cali i z roweru, który jest całkiem przyjemną maszyną do zabawy na szlaku, stworzyć też sprzęt do jazdy w maratonach, do ścigania się. Szukajmy takiego roweru, który ma regulowaną sztycę, a przynajmniej ma możliwość jej montażu, czyli ma możliwość prowadzenia wewnętrznego przewodów od regulowanej sztycy. To również nam mocno zwiększy uniwersalność takiego roweru i pozwoli zwiększyć zakres tych generalnie czynności i tras, na których na takim rowerze będziemy się po prostu lepiej czuli.